Cześć, hej, witajcie na kanale Linguafil. W tym odcinku podzielę się z Wami listą dziesięciu mega często pojawiających się błędów u osób, które uczą się angielskiego, a dokładniej mówiąc błędów związanych z przyimkami. I co ciekawe, te błędy popełniane są też przez osoby na takim wyższym poziomie typu B dwa czy B dwa plus. Więc jeśli ciekawi Was ten temat, to serdecznie zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Dobra, przechodzimy do naszych błędów. Pierwszym z przedstawionych tutaj błędów jest discuss about. Bardzo, bardzo dużo osób, kiedy chce powiedzieć dyskutowaliśmy o czymś tam, mówi we discussed about, dlatego że tłumaczy sobie właśnie to discuss jako e, dyskutować o czymś. Żeby nie popełnić tego błędu, e, radzę Wam przetłumaczyć sobie discuss jako, e, przedyskutować coś. Dlatego, że nie mówimy discuss about, tylko po prostu discuss something. Na przykład przeanalizowaliśmy problem, we discussed the problem. Kolejnym błędem, y, jest call to somebody, czyli zadzwonić do kogoś. No i znowu mamy do kogoś, dlatego aż chcemy powiedzieć call to somebody, a powinniśmy po prostu powiedzieć call somebody. Na przykład I called him, zadzwoniłam czy zadzwoniłem do niego. Kolejny błąd, mm, contact with somebody, czyli skontaktować się z kimś. No i znowu skontaktować się z, tak? Czyli contact with. A tego with tutaj nie powinno w ogóle być. Mówimy po prostu contact somebody. Na przykład I need to contact Google Support, czyli muszę skontaktować się z, e, wsparciem Google, na przykład. Kolejny błąd to, e, zły przyimek przy dniach tygodnia. Bardzo częsty błąd. E, słyszę coś takiego jak at Wednesday albo at Friday, a powinniśmy powiedzieć on, czyli on Wednesday, on Friday. Na przykład what are you doing on Sunday? Co robisz w niedzielę? Kolejny błąd to, e, złe zastosowanie przyimka przy, e, porach roku. Nie, przepraszam, przy miesiącach. Em, też bardzo często słyszę, mm, takie kwiatki jak on September albo on January. Powinniśmy powiedzieć in, tak jak po polsku, tak? W, na przykład we wrześniu, w styczniu, in September, in January. Przykładowe zdanie: I was born in December, tak? Urodziłam się, e, w grudniu. Ok, pora na kolejną porcję naszych błędów.
Zwrot taki jak w przyszłym tygodniu albo w przyszłym roku, w zeszłym miesiącu często źle tłumaczymy jako in next week, in next year, in next uh, month albo in last week, month i tak dalej. A tak naprawdę powinniśmy po prostu powiedzieć next. Next week, next month, next year albo last week, last month, last year. Przykładowe zdanie to see you next week, czyli do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Kolejny błąd to mm, złe zastosowanie przyimka since. W języku angielskim, kiedy chcemy przetłumaczyć słówko od, mamy tak naprawdę dwie opcje. Mamy since i mamy for. I teraz kiedy stosujemy since, a kiedy for? Since stosujemy wtedy, kiedy mamy moment rozpoczęcia jakiejś czynności, na przykład konkretną datę. Na przykład od mm, zeszłego roku albo od trzeciego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. A for stosujemy wtedy, kiedy mamy przedział czasu, czyli na przykład od roku, od dwóch lat, od pięciu lat. Przykładowe zdanie to he's been working here since twenty nineteen, czyli on pracuje tutaj od dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo mamy konkretną datę, mamy moment rozpoczęcia czynności, albo he's been working here for one year, czyli on pracuje tutaj od roku, tak? Czyli mamy przedział czasu. Tak na marginesie, jeśli chcecie poznać wszystkie angielskie czasy i wiedzieć, kiedy stosować na przykład Present Perfect Continuous, to bardzo serdecznie Was zapraszam do mojego e-booka wraz z audiobookiem Angielskie czasy prosto i po ludzku. Możecie sobie obczaić tego e-booka. Link Wam zamieszczę tutaj pod tym filmikiem. Dobra, wracamy do błędów. Kolejny błąd to jest um, zwrot w internecie. Tak? Bardzo często osoby mówią in the internet, czyli w internecie, tak? W in. A powinniśmy powiedzieć tak jakby na internecie, czyli on, on the internet. Kolejny błąd to near to something. Nie powinniśmy powiedzieć tego to, tylko po prostu near something. Tak blisko czegoś, niedaleko czegoś. Na przykład this restaurant is near our office, czyli ta restauracja znajduje się niedaleko naszego biura. I ostatni błąd, go to home, czyli iść do domu. Do domu, to home. A powinno być po prostu go home. I przykładowe zdanie, it's time to go home, czyli czas na e, pójście do domu, tak? Czas iść e, do domu. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jaki błąd pojawiał się u Was najczęściej. Jestem bardzo ciekawa. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!